Często się mówi, że ludzie, którzy interesują się rozwojem osobistym, to jacyś dziwni ludzie, że to jakaś sekta. No i nawet ja bym się z tym zgodził, że to są dziwni ludzie. Ale zazwyczaj o tej dziwności mówią też ludzie, którzy nie interesują się rozwojem osobistym. To tak jakby trochę piłkarz powiedział, że jakoś ten koszykarz dziwnie gra w piłkę, bo rękoma. Ale to kolejne porównanie, które mógłbym tutaj dodać, to jest tak jak panuje ogólna opinia, że ludzie sukcesu, którzy coś w życiu osiągnęli, zarobili pieniądze, to są ludzie gburowaci, tacy chamscy, że nie chce się z nimi rozmawiać. No i oczywiście też jestem w pewnym stopniu zgodzę, bo człowiek sukcesu, który coś w życiu osiąga, nie marnuje czasu na gadanie o niczym. Bo niego nie chce mu się gadać, co jego odbiorca zrozumie jako gburowatość. Nie zmienia to jednak faktu, że ludzie, którzy interesują się rozwojem osobistym, którzy przynależą do tych sekt, czy są jacyś dziwni, statystycznie odnoszą częściej sukcesy niż ci ludzie, którzy się nie interesują rozwojem osobistym. To taki filmik dzisiaj dla Was wrzucam do przemyślenia, bo może jednak warto się zainteresować tym rozwojem, tą sektą. Może warto poczytać trochę, co to jest, skąd to się bierze i o co w tym chodzi. Jeżeli po tym, jak dowiesz się, czym jest ten rozwój osobisty, jak on działa, jak funkcjonuje, dalej będziesz mówił, że to sekta, że to dziwni ludzie, <laughs> masz do tego prawo. Pozdrawiam.